Cześć wszystkim. Jesteśmy dzisiaj w moim ogrodzie. No i miałam w planach, że będę sobie planować ogród, że się rozejrzę tutaj, co dzieje się na grządkach. Ale jak widać, nie ma takiej możliwości, ponieważ wszystko jest usypane śniegiem. Ta część tutaj jest chłodniejsza niż tamte, na które pięknie padają promienie słoneczne i tam już dawno śniegu nie ma. Natomiast u mnie na razie nie planuje śnieg zejść. No i <clears throat> to, co zauważyłam, to to, że mam jakiegoś lokatora, ponieważ jest tutaj ewidentnie jakaś dosyć spora dziura. Mało tego, zauważyłam też pewne zniszczenia. Za chwileczkę Wam powiem o nich. Niemniej jednak, z racji tego, że nie jestem w stanie sobie teraz zaplanować nic, to sobie powyciągam swoje warzywka. Widzicie, tutaj mamy pory. Zrobię zupę z krem z pora. No i oprócz pora mamy też na działce do wzięcia seler. Też sobie możemy go tutaj jeszcze wykopać. Jest fajnie usypany śniegiem, więc nic złego mu się nie dzieje. O, za daleko sobie poszłam. Zaraz będziecie mogli zobaczyć, że nawet mimo takich wielkich mrozów, bo były swego czasu tutaj tej zimy mrozy, jakoś początkiem grudnia, z tego co pamiętam, nawet do minus 20 stopni. I to się długo utrzymywało, bo przez tydzień czasu było tak po kilkanaście stopni na minusie. To, jak widać, seler ma się dobrze. Można sobie też spokojnie przechowywać właśnie takie selery bezpośrednio na grządce i konsumować sobie na bieżąco. Oczywiście, kiedy są mrozy, kiedy jest zmarznięta ziemia, no to nie ma szans wyciągnąć takiego selera, więc też dobrze mieć gdzieś tam przechowane. Natomiast kiedy ziemia rozmarznie, to można, jak widać, korzystać. Oprócz tego mam też na działce jarmuż. No i też można sobie jak najbardziej tą zieloną część zjadać. Także nawet o takiej porze można mieć swoje zielone roślinki. I to, co zauważyłam, to to, że mi tutaj coś grasuje. Przypuszczam, że to jest zając, ponieważ mam bardzo wyobgryzane drzewka. Zobaczcie sobie. Strasznie ciemno tutaj jest. Jest dopiero godzina 13:45, ale z racji tego, że tutaj jest ta część południowa, jestem w cieniu, to wygląda, jakby już była noc. Mam nadzieję, że mimo wszystko jesteście w stanie zauważyć właśnie te Te zniszczenia, całe tutaj drzewko takie właśnie wyobgryzane. Zresztą nie ono jedno, bo tutaj idziemy kolejne. Tutaj ledwo ugryzione, więc tutaj za dużo się nie działo. Natomiast to nie wiem, to zobaczymy, co z niego będzie, bo jest takie biedne, całe zgryzione od góry do dołu. Gałązka uszkodzona, więc być może nawet coś takiego większego tutaj było. Tyle, że śladów nie widać. Chociaż mogło to być równie dobrze w innym czasie, niekoniecznie teraz, kiedy no po tym jak spadł ten śnieg, mogło to być wcześniej. Pozostałe drzewka mają się dobrze. Widać, że tam puszczają właśnie jakieś już pomału gdzieniegdzie pączki. Już tam soki pomalutku zaczynają pewnie krążyć. Także tak to wygląda. No niestety nie jestem w stanie sobie nic na ten moment rozplanować. Ewentualnie tak na sucho. A zobaczymy, bo tu widzę, że nawet jakieś buraczki jeszcze zostały. Zobaczymy, czy uda mi się to wykorzystać na dzisiejszą zupkę chociażby. Taką, jakiś mini buraczek i nawet twardy. Więc o, zobaczcie, nawet tutaj na zielone, świeże. Zobaczcie, jakie piękne, błyszczące listeczki. 29, więc jak widać, warto też zostawiać sobie buraczki. A, zrobimy sobie jakiś taki właśnie, jakąś taką, o, nawet coś zaczęło podgryzać, no bo jakże nie. Skoro nie ma nic innego, to takie rzeczy to są naprawdę tutaj dla gryzoni rarytasy. No, zobaczcie, tutaj coś kolejnego mam. Ale tam jest za mocno schowane, więc nie będziemy tego wyciągać. Weźmiemy sobie tylko to, co większe, żeby zupka była zdrowa. Dobra, mamy takie buraczki, mamy selerek por i już coś swojego można sobie wykorzystać. O, tu w ogrodzie tutaj znowu jakiś pustelnik, jeden sam, właśnie jeden sam seler. W zasadzie nie wiem, czemu on został sam tutaj, ale jest. Więc będę go mogła wykorzystać, tak jak właśnie tą swoją zieleninkę. Także tak jest. Myślałam, że sobie coś zaplanuję, ale zamiast tego to zauważyłam, że mam jakieś wandale tutaj na działce. Do tej pory miałam spokój. Znaczy też mi tam jakiś jelonek kiedyś dewastował coś. No ale nie w jakimś takim dużym stopniu. Natomiast teraz jest to przez te drzewka bardziej widoczne. Dobrze, zabieram sobie te swoje rzeczy ze sobą do jakiegoś pora. No i co? I planować muszę kiedy indziej. O, tu widać właśnie, że leży szparaga, ale ją Ok, pora sobie zabierzemy i idziemy do domu. A planować muszę sobie pewnie tylko tak na sucho na kartce, bo prawdę powiedziawszy nie pamiętam, gdzie co mam. I nici mi z mojego notesu, bo jak widać nie jestem w stanie stwierdzić, co tu jest z tych mniejszych rzeczy. A wiem, że posadziłam cebulę, gdzieniegdzie posiałam marchew i też już widziałam, że pomalutku zaczęła wychodzić. Dlatego niestety, ale musimy się wstrzymać. Także na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.